Siemanko, z tej strony misterdebu. Będziemy dzisiaj grać w Metin2. Ja jestem Pennywise.
A oczywiście z Pennywise jest Papciu. Papciu zwany też Mickiewicz. Witajcie.
Ogólnie mieliśmy nie nagrywać z Metin2 nic, ale wiele osób w komentarzach pisało, aby właśnie z tej gry nagrać, więc tak robimy.
No właśnie, a ponieważ my szanujemy naszych widzów, no to no właśnie tak dlatego robimy.
No więc na początek trzeba wybrać kraj, w jakim gramy. Jest do wyboru, są trzy, prawda? Shizo, Huino i Gino. Ja idę w Gino. Ty jesteś, papciu, w Gino, prawda?
Ja jestem w niebieskich, ja nie wiem jak tam nazwy. Wiesz, nazwy się po prostu nie liczą, bo to są jakieś japońskie dziwne nazwy i po prostu no, się nie liczą tutaj.
Dokładnie. Ogólnie kontynenty te kraje to są wszystko fabuła związane jest. Na przykład Królestwo Huino jest położone na wschodzie kontynentu, jest to królestwo to, a to nie ma znaczenia, co jest, ja biorę Gino.
No tak, no to są jakieś opisy, prawda, one nie mają znaczenia, tam jest, o, że jedne są do handlu, drugie są do wojny, drugie do obrony, ale to no, nie sądzę, że to ma jakiekolwiek znaczenie. Ta gra jest po prostu na tyle dopracowana, że nie ma znaczenia takie rzeczy.
Wszystko jest dupa, jest manipulacja, tak naprawdę nie ma to znaczenia. Ja biorę Gino. Teraz możemy wybrać sobie postać. Kim ja będę grał, jak myślicie? Zobaczmy.
Bardzo Ci polecam Ninja na początek, ponieważ no bardzo szybko się wali.
A to niedobrze.
No,
To lepiej z tym delektować się tą czynnością.
znaczy ja wiem, no możliwe, no.
Ale tak. Ninja są profesjonalnymi zabójcami, którzy są w stanie zaatakować swojego przeciwnika z zaskoczenia, aby zapewnić sobie odpowiednią zwinność i szybkość. Prawdziwi ninja noszą tylko lekkie pancerze ochronne. Zgodnie z ich profesją ninja są albo mistrzami sztyletów, albo doskonale atakują z dystansu za pomocą łuku. W takim razie ja wezmę Woja. I pamiętajcie, że najważniejszą rzeczą w tej grze na początek jest wybranie dobrego nicku. Dobry nick dla przykładu to jest ProCox Tomek 16 albo Cox Woj Body, bądź ten drugi. Ja dam se inny nick. Taki dam se, mam nadzieję, że nie jest zajęty, nie. No i lecimy, prawda? Zaczynamy. Ty, Papciu, już tam jesteś. Papciu w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jest bardzo w tej grze dobry, ma wysoki level, poziom, gra...
No ja po prostu, no staram się, żeby w tej grze osiągać dobre wyniki, ponieważ mi zależy, prawda? No.
Dokładnie, gra on, nie wiem, wiele lat, dużo chyba. O, i teraz, patrzcie, zaczyna się już. Ja stoję se na moście, obok stoi gość, który ma nick Mózg Stalina. Patrzcie, już widać to, jak gra jest zarąbista. Co?
Tak, no ja jestem tutaj Master Papciu.
A ja
Tak, bardzo, bardzo dobrze, że tutaj dodali taki dodatek, że można pisać publicznie, na przykład siema Madzik.
O, bardzo ciekawe, że wybrałeś kobietę, bo mogę o tym właśnie coś powiedzieć. Grając kobietą można osiągać bardzo duże wyniki, ponieważ podchodzi się do takich ludzi i się pisze na przykład hej lala, a facet mówi, o, jakaś fajna dziewczyna, może chce mi poderwać, prawda?
Finansowe.
I on ci oddaje pieniądze, wszystkie swoje bronie, EQ ogólnie swoje EQ oddaje.
Zaprezentuję, bo
No i po prostu to tak jak w prawdziwym życiu, no po prostu można omamić faceta, prawda? Będąc facetem.
właśnie ja to robię właśnie. Napisałem hej lala do gościa o niku Lapitoldi. Hej lala. Podekspisz. Skrzynka ucznia 1. Wow, skrzynka ucznia 2.
Cóż jeszcze chciałem powiedzieć? Bardzo nie wypada się masturbować przy tej grze.
Pitoldi przywołał konia. Na początku nie ma się konia, a potem można mieć konia, potem konia, z którego można bić się, a potem konia, co można nim czarować.
Jak na przykład jest się w barze chińskim, to takie zupki się je, zupki chińskie się je w takich talerzach, to jest podobne, ale to nie jest to, bo to są sklepy. Tu się kupuje rzeczy od innych graczy.
A, właśnie. Patrzcie, stoi se tu Martin, stoi sobie Bonus, Dudek, Rpy, Orlen 0 i Orlen 011. Proszę was, jak ktoś ma taki nick, znaczy, że jest gównem po prostu, za przeproszeniem. Albo jak ktoś się nazywa Sklep Hard, to już widać, że to jakiś idiota. No ale...
I no właśnie to jest bardzo niedobre, że ludzie tak.
Wow, leży! Leży nieznany talizman! Jakiś frajer podniósł go. Oddawaj to. Walcz. Patrzcie i boj się, takobil taki, kurde. Dlatego ja go zostawię, oleję, nawet nie odpiszę, w ogóle frajer to jest jakiś, widać, już sami frajerzy w tej gry grają takie.
Ale tak o, no na początku to tam dostaje się misję. To jest ciekawie, jest bardzo ciekawie, że można misję.
Ja idę.
Możesz przedstawić teraz misję jakąś.
Misję są. Więc mamy misję, ona nazywa... <gasps> Napisał do mnie Tacobil, chwileczkę. Ty powinieneś się leczyć, człowieku, ha ha ha, napisał. A ja mu napiszę, spierdalaj, to ty grasz w to gówno, stop, idź, przepraszam, przecinek, idź, zażyj życia, prawda, idź grać w coś normalnego. Wysłał mnie na pojedynek. O, nie można napisać <clears throat> bo jest cenzura, więc napiszę mu to osobno. A teraz zaprezentuję wam misję. Strażnik wsi. Udaj się do wioski i porozmawiaj ze strażnikiem wsi. Otrzymasz od niego swoje pierwsze zlecenie. Znajdziesz go w centrum wsi. No więc mamy udać się do wioski. Ja jestem już w tej wiosce. I znaleźć strażnika wsi. Ja widzę go już.
No dokładnie. On da mi 200 yang, żebym kupił mu normalnie czerwoną miksturkę, ale patrzcie, ja go tak zrobię w bambuko, że wezmę z te 200 yang i oleję jego miksturki walone i pójdę expić.
No i bardzo dobry wybór, ponieważ on wcale to się nie opłaca mu kupywać te miksturki, no on po prostu się nie opłaca.
Dokładnie.
Lepiej wziąć kasę, bo kasa jest ważna. Ważne jest, żeby mieć lepsze rzeczy.
Za takie 200 yang to możesz już kupić sobie wszystko.
Tak, dokładnie.
Działa.
Nie ma pauzy.
Nie ma.
Więc jak się robi inne rzeczy niż to, to po prostu i tak może podbiec cię jakiś frajer z niebieskich, albo żółtych, albo czerwonych i cię zabić.
No to jest zdecydowanie minus, że gra nie ma pauzy. To już teraz mogę powiedzieć.
Gra nie ma pauzy, trzeba się wylogowywać, znowu wlogowywać, dużo pisać, a wiadomo, że nikt nie lubi dużo pisać na klawiaturze, tak?
Kto lubi?
Bardzo dziwna jest tutaj dyskryminacja innych graczy, ponieważ tak, na początku ma się ten pierwszy level i dopiero na 30. Na 30 dostaje się nowe możliwości. Na 30 levelze można łowić rybki, można jeździć na koniu.
Na koniu, kolego, to jest 25 level.
A, no tak, ale no wysoki to już level.
Wysoki jak cholera.
No. Ja mam na przykład piąty, gram już długo, naprawdę długo. I naprawdę ja nie wiem, nie wyobrażam sobie wbić takiego levelu.
Patrzcie, zdobyłem kuleczkę statusu, mogę sobie podbić. Mamy 4 parametry: vit, int, sił, zr. Vit to są punkty życiowe. Warto w nie inwestować, żeby mieć więcej życia. Int to jest inteligencja, ale przez to postać się nie robi inteligentniejsza. Siła to jest siła, więc to żeby być waleniem, prawda, trzeba brać. A zręczność to nikt nie bierze, bo to gówno. Odpisał do mnie Taco Bill, napisał do mnie: to tobie jebie na mózg, ma 12 level, czyli jeden dzień grania, myślnik, przecinek, myślnik. Odpiszę mu kulturalnie, to co widzicie, nie można, nie można, jak dziwne, że wyraz si jest cenzurowany. Więc napiszę mu po prostu: odwal się, zboczeńcu.
Na przykład mogę wyzwać ludzi na pojedynek.
O kurde, Master Papciu wyzwał cię na pojedynek.
Tak, i wyzywa się na pojedynek. I tutaj, o.
Pa, teraz leje się, lejo.
O, przyjąłeś i przyjąłeś bardzo dobrze. I właśnie, i patrzcie, ja... Czekaj. Daj uderzyć.
Leje się.
O tak, o walę, walę, widzicie?
O!
I co? I nic się nie dzieje. W ogóle nie zabiera życia. Nie wiem czemu tak. Nie wiem, to jakaś taka, nie wiem, zabawa, że nakładanie się mieczami i w ogóle nie da się zabić nikogo.
Słabe.
Nie wiem czemu tak jest.
Słabe rzeczy.
No, to są hakerzy.
No.
Hakerzy, nie hakerzy, tylko cheaterzy. Pomyliło mi się. I oni po prostu oszukują tutaj w tej grze. I naprawdę to wielki minus dla tej gry. Po prostu.
Dokładnie, ja bym powiedział, że to są speedhacki, wallhacki, multihacki, wszystkie haki jakie są, to od Andrzej ma. Zaraz mu to napiszę. Andrzej Golara. Ty hakerze. Hakerze. Napiszę to przez CH, żeby wiedział, że jestem podobny do niego.
No cóż, no myślę, że to już koniec tego filmika. Stańmy gdzieś ładnie przy jakimś gostku i się pożegnajmy.
To...
Tak, piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich filmików tego typu.
Dokładnie.
No bo wiecie, jak wam się nie podobało, to po prostu zmienimy na inny materiał.
No i proszę was, wybierzcie coś innego, bo ta gra to gówno.
No cóż.
Żartowałem, jest bardzo fajna, ja bardzo ją lubię. I no cóż, jeszcze czekajcie z utęsknieniem na kolejny nasz filmik, ponieważ będzie tam niesamowity konkurs, którego zasady ogłosimy już wkrótce. Do wygrania będą wspaniałe nagrody, myślę, że warto na to czekać.
No tak, dokładnie. No. Konkurs nie wiemy jeszcze, przez kogo będzie sponsorowany.
Wiemy już, wiemy.
Wiemy, gadałeś dzisiaj ze sponsorem?
Dokładnie, dzisiaj ustaliłem wszystko.
A no to bardzo dobrze, no to właśnie zachęcamy do czekania na następny filmik, ponieważ właśnie nagrody będą grube, że tak się wyrażę.
Nagrody, myślę, że... Nie! Przeklęty brązowy niedźwiedź i Bera. Ja myślę, że już teraz mnie goni 3, 2 niedźwiedzie i zboczeniec, to będziemy kończyć, bo jak widzicie, ta gra jest pełna zboczeńców, posrańców, debili, kurde, Ninja Koksumen, zrobię nowe, gość się nazywa Pomóż. Pomóż człowieku. Zniknął. Taka to jest ludzkość właśnie w tej grze. Tu stoi Sexy Arch. Biegnę do niej po pomoc szybko, niech mi pomoże. Pomocy, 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 pomocy. Siemanko, myślę, że już będziemy kończyć. A widać, że ona ma haka. Haka masz. Do widzenia, myślę, że to już koniec.
Bardzo serdecznie żegnamy się z wami. No cóż, zapraszam do naszych kolejnych materiałów i siema!
Siema.